To jest korytarz główny. Wchodzimy do dużej łazienki. Ta rura jest zasilająca. Ciepła, zimna, w otulinie wszystko na wymiary. Później to samo do drugiego zlewu. Zasilająca idzie wokół, wokół, wokół. Tutaj będzie do kranu na wannę. Kolejna wokół. I tutaj są, to jest do bidetki, to jest do bidetki, a to jest zimna do WC geberytu. Tutaj jest kolano, tam jest 45 stopni, 45 stopni, chyba 15 czy 30 jakoś tak. Czyli podłoga gdzieś będzie na tym poziomie. Co to? Tak, tu jest. Tak to wygląda, później to zasypię piachem. Tu jest trójnik, jest odbicie do odpływu wanny. Tak mniej więcej na środku będzie, chyba. I jest połączenie z 110 do wywietrznika. Drugi przewód kominowy. Dalej idą ciepła, zimna, zasilające do prysznica. Prysznica odbicie na szesnastki. Wszędzie tutaj jest 20, a tutaj są szesnastki. Tu jest tylko i wyłącznie pod odpływ liniowy. Odpływ dopiero powstanie. Tutaj będzie za zakręcenie, więc i też 2 razy 45. Wszędzie są 2 razy 45 dawane. Tu jest trójnik i to jest tylko i wyłącznie odpływ do dwóch umywalek. Tam jest podgrzejnik. Tak, czyli to są grzejnikowe rury. Tutaj są również grzejnikowe rury. Kolejną rura 20 zasilająca idzie dalej, idzie do kotłowni i dalej jest rozprowadzana po pralni, do małej łazienki, do kuchni.